Top trzy znaki zodiaku, które są najbardziej lojalnymi partnerami. Gdy kochają, to na zawsze, albo przynajmniej do końca Netflixa. Ranking pół żartem, pół serio. Miejsce trzecie zajmuje rak. Czuły opiekun. Raki to partnerzy z pakietem premium. Troska, czułość i obietnica, że nigdy nie zapomną o twoich urodzinach. Jeśli cię pokochają, możesz być pewien, że nie tylko nakarmią cię domowym rosołkiem, ale też będą przy tobie w każdej burzy. Emocjonalnej też. Miejsce drugie zajmuje koziorożec. Stabilność na lata. Koziorożce podchodzą do miłości jak do biznesu. Jeśli w coś inwestują, to na długie lata. Są niezawodne, wierne i zawsze gotowe przypomnieć ci, że oszczędzanie na czarną godzinę to podstawa. W związku nie odpuszczą, nawet jeśli już trzeci raz przegrają z tobą w planszówki. Miejsce pierwsze zajmuje byk. Niezachwiana skała. Byki kochają na sto procent i nie zmieniają zdania częściej niż menu w ich ulubionej restauracji. Jeśli pokochają, to koniec. Jesteś ich człowiekiem. Lojalnym, stabilnym i zawsze gotowym na wspólne leniwe wieczory. Ale uwaga, zdrada? To jak zabranie bykowi ostatniego kawałka pizzy. Nie wybaczą. Jesteś jednym z nich, czy masz inne podejście do lojalności? Daj znać w komentarzu.